Mój biedny cesar, muszę go pocieszyć i pomóc mu się pozbierać.

Jakim cudem spotkałaś Carlosa? Jeździłam konno i dotarłam do El Pinar. Był tam z jakimś facetem. Tam jest nasze rancho. To prawda. Jak się nazywa? Las Cuspides. Co ci jest? O czym myślisz? Dwa dni temu Carlos był u nas i mówił Seli, że jedzie w podróż. I co? Kiedy mu powiedziałam, że nasze rancho nazywa się Las Cuspides, dziwnie zareagował. Jak? Zdenerwował się i wyszedł. Dlaczego? Co on tam robił? Prowadził jakieś badania w związku ze studiami. Jak można wychodzić na szosę? Co się stało? Ta kobieta wybiegła mi pod koła. Jest zapłakana. Proszę otworzyć. A jeśli to zamach? To przerażona kobieta, nie zamachowiec. Proszę otworzyć. To wbrew przepisom. Lepiej jedźmy. Musimy sprawdzić, co jej się stało. Niech pan zrozumie, nie mogę. Proszę o pomoc, ja umieram. Co się pani stało? Nie wiem, boli mnie brzuch. Pomogę pani. Nie można. Nie widzi pan? Trzeba ją zawieźć do szpitala. Proszę odejść. Cisza. Odsuń się, bo nie ręczę za siebie. Co mi zrobisz? Jestem bokserem i mogę cię skrzywdzić. Wyrzucę cię z autobusu. Proszę się nie bać, zabierzemy panią do szpitala. Dziękuję panu. Jedziemy do najbliższego szpitala. Może pan prowadzić? Tak. Miał pan rację. Przepraszam. Napisz. Nie wiem, co robić. To, co mi powiedział, było straszne. Wybacz mi, ale sądzę, że miał rację. Wie pani, co mnie spotkało. Wiem. Ale minęły cztery lata. Carlos potrzebuje kogoś, kto umie cieszyć się życiem. A ty z każdym dniem pogrążasz się bardziej w rozpaczy. Staram się zmienić. Ale nie dość. Carlos to dobry chłopak. Nie możesz całe życie opłakiwać tego, co cię spotkało. Musisz iść naprzód. Wie pani, kiedy wróci? Nie. Mamy kłopot. Jaki? Andrea zniknęła. Jak to? Pojechała szukać ojca. Carlos ruszył za nią do Tijuana. Co za nieszczęście. właśnie. Andrea ma 16 lat. A jeśli coś jej się stanie? Czureczko, jak dobrze, że jesteś w domu. Byłam w Las Cuspides i znalazłam to. Po co tam była? Kim jest ten człowiek? Nie wiem. Nie kłam.